Dobra, Mandzio, także jesteś gotowy?
Nie. Lecimy.
Okej, ja też nie, lecimy. Do wygrania duży pitos, także trzeba się starać. Wszystkie zasady jasne, mam nadzieję.
Nexe, jeżeli wygra, dodatkowo powiedział, że pójdzie do logopedy, żeby się wyzbyć tego okropnego nawyku.
Jakiego nawyku?
No, zaczynamy.
No, zaczynamy. 3, 2, 1, start! Dobra, widzowie, także tak, sytuacja jest taka. Drewno na początku, wiadro to jest totalny must have. Mam wykminione kilka pułapek, które się przydadzą w późniejszej fazie gry. Aktualnie trzeba się skupić na tym, żeby najprostsze pułapki wyeliminować z puli. Czytaj. Chcę go zabić jak najszybciej z wysokości, tylko że zanim to zrobię, potrzebuję koniecznie, ale to koniecznie potrzebuję wiaderka, bo ja myślę, że Mandzio może próbować zrobić to samo. W puli jest duża stawka, aktualny wynik jest, tak jak powiedziałem, jest aktualnie 0-0. Zaczęliśmy dopiero, jakby ktoś dopiero wszedł, także...
No na samym początku trzeba toolsy na pewno zrobić. Na 100% to jest podstawa, żeby w ogóle toolsy zrobić. Bez toolsów to nie ma jak.
Dobra, ma pierwszy stone'a, więc został teoretycznie lepszy biom, ale spokojnie. It's okay. Trzeba się skupić. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli pierwszy wyeliminuje łatwe pułapki, które jest w stanie zrobić każdy, to potem będę miał giga przewagę, bo ja się będę mógł skupić, a Mandzio będzie musiał kombinować. A ja będę mógł przemyśleć dokładnie wszystkie swoje ruchy, więc to jest, wydaje mi się, totalny plus. Chcę na pewno zrobić to, chcę zrobić to, chcę zrobić to, bo tylko nie jest jakoś bardzo potrzebne, tak mam być 4. Dobra, to możemy zrobić. Owce zabijamy na samym starcie, bo z tego zaraz zrobimy sobie łóżko. Weźmiemy jeszcze trochę drewna. No i co? Życzcie mi powodzenia, widzowie. Subskrybujcie kanał, jak ktoś na YouTube ogląda i zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobają takie filmy. Oczywiście wszystko jest autorskie, nic nie jest podkradnięte od Dreama, ani trochę. Wiecie jak jest. Dokładnie tak. Jak mam być 4, to nic nie widzę totalnie. Zbieram żarcie na razie. Ja powinienem się skupić na chyba wejście w dół, wiecie? Dobra, spróbujmy go creeperem wysadzić na sam start. 2 minuty właśnie minęły. Okej, mam jeszcze 3 żelaza. Zarąbiście, tyle akurat ile potrzebuję. Tutaj jest od razu węgiel, subcio. Ja go spróbuję wysadzić creeperem na sam start. Szczerze, potrzebowałbym jeszcze jedno żelazo, bo boję się, że on może zrobić to samo. I bym sobie zrobił tarczę, ale póki tego nie ma, no to skupmy się na tym, co mamy. Trzeba cały czas monitorować timer, bo jeżeli okaże się, że swap będzie szybciej, no to lipa byłoby mu oddać za free żelazo, tym bardziej, że on może go nie mieć.
Okej, that's good, that's good, that's good, that's good, that's good, chat.
Z rzeczy, które mi są koniecznie potrzebne, jest to na pewno łódka, są to na pewno drzwi, jest to na pewno wiaderko. Wiaderko powinno być oczywiście zapełnione wodą, dlatego skupmy się na tym, żeby tą wodę od razu otrzymać. Zróbmy to, bierzemy to do siebie. Z tego robimy tarczę. Swapa dalej nie ma, więc jest ok. Mandzio na razie dostaje rzeczy, to możemy zrobić. Jeżeli walnąłby mnie do góry... Nie wiem, czy nie mam wiadra z wodą. Co za gówniana gra. So sad. Dobra, weźmy jeszcze ten kill off. Moja... O, okej, stop za 10 sekund. Dobra, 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 dobra.
Aha.
Oho.
Aha.
Niesamowite. Jak bardzo zrąbałem.
Okej. Ta, ja też nic nie zrobiłem, spoko.
Oj, to było tak niespodziewane, stary, w sensie...
To było w ogóle, tak, to było za wcześnie na cokolwiek.
Tak, zdecydowanie za wcześnie, stary, ja ci chciałem creeperem wysadzić, ale przez to, że tak nagle mi to wybuchło, to niestety creeper się wybuchł przed twoim spawnem.
No ja nie zrobiłem żadnej pułapki jeszcze, ale spokojnie, spokojnie.
Okej. Trzeba klasyczkiem polecieć, widzowie. Ale że to szmata krowa nie współpracuje? Nie wiem, jak można nie lubić się palić, to żart? Okej. Jak czołkować sobie grę? Zamiast szukać pułapek, próbujesz zabić fucking jedzenie. Weźmy łopatę. Z rzeczy żelaznych mam wszystko, czego potrzebuję, więc jest spokój. Pierwszy swap nie wyszedł, wyjdzie następny. No co powiem tak, widzowie, no innej sytuacji tutaj nie mam do zrobienia. Wiem, że to jest oklepana pułapka, ale trzeba ją wykorzystać jak najwcześniej, żeby mandzio potem nie mógł jej wykorzystać, wiecie, o co chodzi. Taki jeszcze disclaimer w ogóle, bo też na przykład są sytuacje takie, że wiesz, na przykład masz lawę, nie?
No. Tak. Tak.
I z lawy można, wiadomo, podpalić i na różne sposoby zabić kogoś.
No.
To możemy się Tak, jest słapik, jest słapik.
Naprawdę? Swapping? Come on!
To możemy się umówić, że można lawę wykorzystać, ale żeby w inny sposób. Że jak raz skakujesz do lawa pulki, no to wiesz. Okej.
Dobra, easy.
Przeżyłeś?
Tak, bez problemu.
Nice. Hem! Ojeju! Dobra, no ja już tu widzę potencjał na fraga. Ja już nawet się nie skupiam, tak to be honest, na minowaniu czegokolwiek, a nie będę ukrywał, że żelazna zbroja byłaby dosyć spoko. Fajnie, że lawa tutaj jest blisko. Jak ja w ogóle chciałem to zrobić? Chciałem to zrobić tak, że mogę sobie stać na tym bloku i siebie wrzucić tam. W sensie po prostu rozkopać pół sekundy przed, albo nawet sekundę. Także ja mogę stracić HP, a mandzio już po prostu zginie na 100%. Dobra, spróbujmy taką pułapkę. Zabudujemy dookoła, żeby nie miał szansy się też wydostać jakoś bardzo. Okej.
Aha.
O nie, ty wiesz.
Aż ojciec Mateusz mi się w tle włączył.
<laughs>
Ja wiesz co, generalnie jestem dla ciebie Nexe miły. Ja specjalnie dla ciebie buduję domek, żebyś miał gdzie zamieszkać.
Aha. Okej, to masz 9 sekund. Dobra, sekunda, sekunda, sekunda i niszczymy.
Kończę już. O nie! <laughs> O nie!
O, dziękuję.
<laughs>
Oginie?
O Boże, Nexe, co ja zrobiłem głupiego? O, nic, Nexe.
Co ty zrobiłeś? <laughs> O nie!
Nic, Nexe, nic, Nexe nie zrobiłem. <laughs> O!
Nie mogę! Nie mogę z chłopem.
<laughs> O!
Ale dzięki za craftingi, przydadzą się.
Proszę, proszę, proszę.
A jak tam lawa?
A spoko, przyjemna.
Okej, zostało przeżyte, mówisz?
Bez problemu.
No to fajnie. Mamy save time na razie.
Okej, bo on tutaj wrócił i on jest tutaj. O, zajebiście, spadłem tutaj. Ale może to nie jest takie złe. O.
O! <laughs> Czy to jest 1-0?
Spadłem do mobów i zginąłem na mobach. No to jest 1-0, no zgadzam, zginąłem jak debil na mobach, po prostu.
O nie!
Wiesz dlaczego zginąłem? Bo zacząłem trzymać ci push to talk, bo się przyzwyczaiłem, że gadamy ze sobą, przez co kliknąłem zły <laughs> przycisk i się nie podbudowałem.
O nie!
Dobra, spokojnie, 1-0, spokojnie, daję fory, specjalnie.
Oh, so sad.
Jeszcze raz.
Dobra, no to co? Następna runda, runda numer 2. Zaczynamy! <laughs> Mamy borówy, już widziałem żelazo, więc jest spoko. Jak tam start, Mandziu? Oceniasz?
A, wiesz co, takie słaby biom mam, nie będę miał jedzenia niestety i generalnie no... Mogę szybko się przemieszczać, bo umiem daleko skakać i szybko skakać.
Rozumiem. Ja mam zimę, tak jak za oknem.
A.
To żelazo jest tutaj, to sobie to zrobimy od razu szybcio. Fajnie, że akurat tak fajnie expose wszystko. Proszę, niech to nie będzie jakiś szybki swap.
Ale super biom. Też kochasz swój biom? Ja uwielbiam swój biom.
Wiesz co? O, lubię, fajny, fajny. Tylko niech nie swapuje teraz, proszę.
Niechaj teraz łapuje, proszę.
Nie, proszę nie, niech nie swapuje.
I posłap.
Peposiaj, peposiaj.
Zasługujesz na swapa za ten głos.
A dopóki się nie przygotowałem, to idę jeszcze po drewno. Ośmiorniczka. Dobra, nie mamy czasu. Zabierzemy to, żeby nie miał. I robimy jump in. O! Tylko żelazo mu oddać za free. Zostawcie mnie teraz. Jestem zajętym człowiekiem, okej? A. Zajęty człowiek by the way. Umieraniem. 8 sekund.
Okej.
Dużo tego jeszcze? Zginę.
No trochę tego jest.
Ja ale zginąłem, nie! Wiesz, co się wydarzyło?
No, słucham.
Goniło mnie 5 zombiaków.
Mhm.
Chciałem cię strapować w tych zombiakach, ale przyszedł creeper i postanowił 3 sekundy przed teleportacją wybuchnąć wszystkie zombiaki.
1-1. O nie, to znaczy, no wynik w killach jest 2-1, 2-0, ale w wyniku 1-1.
I pół HP mi zadać. Zadać mi pół HP, niesamowite.
<laughs>
My bad, widzowie, zrąbałem. Ale spokojnie, 1-1, to jest dobry, dobry czas. W ogóle aktualnie tego Death Swapa to creepery wygrywają.
Tak. Generalnie to tak, to się zgadzam.
Fajnie, bo jakbym znalazł tu gdzieś żelazo, ale to chyba nie będzie shit.
On nie może ogarnąć tego w 2 minuty. To jest free win, bo dalej nikt tego nie zrobił. Ja sobie ogarnę łódkę, spróbuję łódką to może mi się uda łódką przeżyć. 2 minuty. Safe spot tak zwany. Dobra.
Dobra. Chodźcie.
Jest problem, widzowie. Nie zrobiłem drzwi. I tu jeszcze jest wioska. I tu jest świątynia. Ja pierdzielę. Ale zrąbałem! Nie widziałem tej świątyni. Proszę. Nie słapuj teraz. Żebym wszedł. I zdążył wysadzić. Proszę.
W sumie to byłaby dobra pułapka. Mogę go udusić po prostu.
To jest lepsza pułapka. Mam łódkę, żeby się bronić, plus może zrobię żelazo. Nie. Obrabuję wszystko, co się da. O! That's cute. Coś czuję, że oboje możemy zginąć. Najdłuższy swap. Dobra, lecimy. Oho. Dobra, o!
Masz to, masz to, masz to.
O!
Nie znalazłem niczego, nie znalazłem niczego.
Udało się.
Nie miałem żelaza, nie miałem niczego, żeby zrobić to.
Ja też nie miałem, stary.
Nie, ładnie, ładnie, ładnie.
Ja też nie miałem i się tylko srałem.
2-1. 2-1, 2-1.
I się tylko srałem, żebyś mnie nie podkopał do góry, bo mnie miał uciec.
Nie, niestety.
A jak stajmowane w ogóle TNT? Dobrze, źle?
A wiesz co, dałbym radę uciec, ja bym lepiej to zagrał, źle to zagrałem.
Okej, czyli
Mogłeś lepiej stajmować, nie, mogłem to lepiej zagrać, mogłem uciec stamtąd.
2,5 sekundy przed dałem, więc no.
Ta.
Dobra, lecimy. Myślałem, że nie zginął przez chwilę, widzę jaką być szczery. Myślałem, że nie zginął. Tak się zesrałem. Fajnie, że się udało jednak. Super było.
Dobra, i spróbujmy teraz znaleźć coś, gdzie możemy go rzeczywiście zabić.
Nie będę ukrywał. Oho! Słyszysz to?
Burzę? Ta. Czy co?
Okej. Ta, burza, burza.
U mnie też jest burza, ta.
Niby milion klatek oddalenia, jednak pogoda to sama. To naprawdę jest lawa? Czy ja mam go upokorzyć w taki sposób? Że wygramy grę samymi prostymi pułapkami? To jest jeden problem, o którym to ja muszę myśleć, a nie wy. To jest problem postaci. Where is my... A to jest fake lawa, widzowie.
To jeżeli wybuduje się bardzo wysoko i po prostu Nexe nie zdąży się uratować, może ja niepotrzebnie kombinuję. Może powinien się wykopać w górę i zeskoczyć w dół i tyle, i on sobie z tym nie poradzi.
Nie ma tu żelaza.
Znaleźć cave'a nie da się. Tylko problem jest taki, że jeżeli ja niczego nie znajdę, to zaraz mnie złapiesz, nie wiem, jakoś lawą czy innym gównem.
Aktualnie to ja szukam żelaza.
O.
Aha, ty masz jeszcze nadzieję na żelazo.
Bo lawy już nie muszę, S.
Aha. Proszę zmiana, proszę zmiana, proszę zmiana, proszę zmiana.
Tylko proszę, niech mnie żadna śmata nie zabije, Peposiaj.
Zmiana, ale farcik będzie, bo 5 minut. Będzie 5 minut, wydaje mi się, że będzie 5 minut.
Mhm, a ja dalej nic nie mam, stary.
O, kamienne narzędzia.
Weku oczywiście. No ja też, ja też.
Ja chciałem cię stopić teraz w lawie, ale problem jest taki, że mój cave się skończył na tym, że był krótki, znalazłem węgiel, nie znalazłem żelaza, nie znalazłem lawy. Kopię teraz w dół, może coś znajdę, ale raczej nic.
Wierzę, Mandzio, że się uda. Masz 10 sekund.
A, dobra, no to gówno totalne. Czy ty zginąłeś zanim tego? <laughs> Nie, jak coś, moja śmierć się nie liczy, bo miał być swap, ale ty zginąłeś akurat.
Zrespił mi się szkielet.
<laughs> Czyli 2-2. Czyli 2-2.
Zginąłem przed swapem, więc 2-2.
<laughs>
Czaisz to, stary, że skoczyłem tak perfekcyjnie, żebyś nie mógł się odkopać, bo podkopałem na dwie kratki, chciałem skoczyć tak, żeby na pewno swapowało cię w tym miejscu, w którym chciałem.
Aha.
I wiesz co? Szkielet mi robił dosłownie przed skokiem.
No obecnie jest 2-1-1, z czego 2 dla mobów.
<laughs> Chyba wysopę. Ja widzowie mu wina za free oddaję, on mnie jeszcze żadną pułapką nie zabił, czajcie to?
Zajebiście czat. Mamy złote jabłko, zatem nie zginiemy.
Robimy widzowie łopatę. I walimy do góry, bo nikt jeszcze tego nie użył, a to jest do użycia. Ale że Diamond!
<laughs> No słuchaj, no speedrun.
Minecraft speedrun.
Minecraft speedrun, zebrałem właśnie diamenty.
Tyle co mam w EQ. No nic tu niestety ciekawszego nie znalazłem, tak mnie Sid potraktował.
Jak tam?
A żyję sobie, ale co to za życie.
A, szkoda.
A jak tam u ciebie?
A, bez problemu.
Wiaderko?
Co?
Wiadro?
Nie, nawet wiadra nie miałem, nie miałem nawet żelaza.
A to co, przeżyłeś tak po prostu?
Aha.
O, KS, ale z obrażeń zostałeś.
Nie. Mam full HP.
Tak się stało.
Nie no, po prostu zaskoczyłem sobie normalnie, nie trafiłeś, źle zaskoczyłeś. Skakać nie umiesz.
Ładny biom zajebisty. Skąd ty, stary, dostałeś tą skrzynkę z tymi diamentami na tym biomie?
Ale jeden duży wybuch. Z jednym diamencikiem, bez przesady.
Może stąd? Pepo Wish. Coś czuję, że to jest strata. To jest moja strata. Strata rundy, widzowie. Jak to przegram, nie bądźcie zawiedzeni. RNG pokarało. Wiecie, jaki mam jeszcze pomysł? Żeby się w kobłębach zategować i się odkopać po prostu, jak będzie swap. Ale ja mogę zginąć wtedy. Mam dla ciebie prezent, Mandzio.
Cieszę się.
O.
O, jest to nic.
Nie, dwa kilofy. <laughs>
No, dziękuję.
Nie, tragedia, tragedia.
<laughs> A dla ciebie jeden prezent, żelazo jedno. Proszę bardzo, weź sobie.
No niestety, nie wiem, widzę, że mamy takie same biomy, nie? Takie same gówno. Tylko on teraz ma kobłęby, widzowie. To jest mój koniec. Jest źle. Jakby go strapować z witchką? Ile ona potek rzuca? A. No żeby go strapować z witchką, trzeba jeszcze mieć jedną rzecz, widzowie. Umiejętności grania w tą grę.
Naprawdę?
Szybko. O, żyję.
Aha. Okej, spoko.
Przeżyłeś? Bo zobacz, co się ze mną dzieje w tym momencie. Nie.
Naprawdę? Nie gadaj.
Szkielet. No szkielet. Ja nie mam HP. Trafi mnie, nie żyje. O. Trap.
<laughs> Tak!
Co jest?
Tak! Tak, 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 tak.
Miałem dwa serduszka, miałem.
O, idealnie, idealnie, tak!
Powiem...
Uuu, tak, tak, oh yeah, oh yeah!
Gratulacje, powiedziałem w pierwszej minucie tej gry, że już wiedziałem, że będzie lost. Nie miałem jedzenia, nic nie miałem. Unlucky. Dobra.
3-2, BO7 to jest.
3-2. Zabiłeś mnie z czego? Z lawapulki jakiejś? Bo nie widziałem.
Lawa, idealnie się wkopałem w lawę, w pół sekundy i się wkopałem w lawę.
O, nice. Ty, a ty nie zginąłeś teraz?
Wtedy? Nie wiem, nie zdążyłem zauważyć, bo zmieniliśmy.
No, teraz.
Zobacz na czacie, zginąłem?
Mandziu! Jest, burn to death.
A, no to jest 3 do 3.
A, nie, nie, nie. Jest 2 2 na 2, 2 na 2 cały czas.
Nie, 2 do 2. Szkoda.
Aha, dobra, dzięki konfidenci z czatu. <laughs> Dalej nikt nikogo nie zabił z upadkiem. Wiecie, co to oznacza? Ktoś musi być pierwszy. S? To jest niemożliwe. Czy ja zginę? Okej.
Niestety, ale dostałeś najbardziej...
<laughs> Ja nawet toolsów nie zdążyłem zrobić.
Ty masz takiego farta, w sensie z tymi swapami. Zawsze w idealnym momencie dostajesz swapa dla siebie.
Szczerze niekoniecznie, bo miałem pomysł na jedną fajną pułapkę.
Dobra, ja też miałem pomysł i ci oddałem. No zobacz, co ja ci oddałem. Widzisz zresztą, co ci oddałem.
No widzę, no ale ty drugi raz wioskę dostajesz.
No sorry, no. To jak się ma, to się gra.
Jezu, czemu ja zbieram łóżkę i to speedrun? <laughs>
<laughs>
Dobra, tutaj robimy to. Tutaj damy to anty cokolwiek, no bo to jest jedyna w sumie rzecz, która mnie aktualnie może chronić przed czymkolwiek. No i co? Daję mu niewygodną do zrobienia. Bo wiem, że... Dobra, no to powiem tak, lecimy teraz tak wysoko, jak się da, musimy to zrobić. Ja jak coś mogę się obronić łódką, jeżeli mi to wyjdzie. Dobra, jestem botem totalnym. Chociaż nie, jeszcze mogę tym się obronić. To o tym też nie można zapominać.
Nie ma kowala w tej wiosce, więc whatever. On jest Fletcher. Ale czy mi Fletcher jest potrzebny? Ani trochę.
On oryginalny pomysł? Ja nie mam nic oryginalnego tutaj. Ja jedynie chcę z nim wygrać.
Dobra, skoczę na dach, może zginie. Nie wiem, łódka czy siano. Spróbujmy sianem. Nie, łódką. <laughs> Co za dwie pepegi.
Widzę, że ten sam pomysł. Ten sam pomysł po prostu.
Nie, ta sama oryginalność!
Nie, a na środki nie da się tego walnąć.
No, ja tak samo nie mogłem, ja nawet wiadra nie miałem, stary.
Ja musimy sobie ustalić, że nie możemy się zabijać z wysokości, bo już 3 razy to powtarzamy.
Tak, 3 razy stworzyłem. Dobra, bez wysokości, nie ma problemu. Ale dwie pepeki się to brały. Ja bez wiadra, stary, w ogóle, bo nie chciałem tracić czasu. Jakby mu nie dało fora, to by 4-0 było. Ale jestem gównem, ez? Nie no, mogłem bamboo skilla zrobić, widzowie. Mogłem. Znaczy siano. Na łódką mi odbiło. A jestem głupi. A ci, co mówili, teraz pewnie mają takie, a nie mówiłem, debilu. No jest jak jest. Nie można mieć wszystkiego.
O, zajebiście, zejście do cave'a, super.
W moim przypadku to już godności nigdy nie odzyskam, jak mandzio mnie zabije. Jak on to wygra? A nie mówiłem. Dobra, respcie się szmaty. Podoba mi się to, jak to wygląda. I ilość wygenerowanych tych mobów tu. Nie będę ukrywał, że mi się nie podoba. Mi się podoba fest, tylko jest jeden problem pod tytułem siema, nie trafcie mnie proszę, dzięki. Chłopaki. Nie, nie gadajcie mi tak nawet! Chłopaki, my ziomale.
Jak będzie blisko do swapa czat, ja idę, wbiegam w moby po prostu.
10 sekund swap.
O ty. O ty chłopie, o ty!
O ty. Czy żyjesz?
Nie wiem.
Nie zdążyłem trapa zrobić niestety z nimi.
O ty! A ja chyba z nimi zrobię.
Dobra, jak on ma to obok, to jest tak zwana akcja defensywa, widzowie. Wiecie, co znaczy akcja defensywa? 1 HP mu zostało, no widziałem. Akcja defensywa oznacza full tarcza. Zróbmy to od razu. Wiaderko z wodą też zrobimy. Wiaderko z wodą dam od razu tutaj. To jest jeden problem, widzowie, którego ja muszę wziąć pod uwagę. To jest problem pod tytułem siema, nie mam wody. Dobra, już mam. Oho, ale kombo robimy. Wioska jest, ale nie mam czasu. W każdej minucie możesz strapować. O, jeszcze szkielet się zrespił. Nie mogę wziąć tego achievementu. Jeżeli on cokolwiek próbuje, to niech nie wierzy, że mam tarczę. Bez kitu wiocha tu była. Dobra, trudno. Aha! Nie, niesamowite to jest!
Brawo, tarcza.
Zobacz moje HP.
O panie. Chyba wskakujemy i to będzie to, co nie?
O, coś czuję, że mogę tu zginąć. Ale myślę, że Mandzio też może zginąć. Mamy i creepera, i lawę. 7, 5. Jestem idiotą!
<laughs> GG.
Nie, GG, 3-2.
No tak, ale GG w tej rundzie. GG w tej rundzie.
Nie, jestem takim pacanem! Przecież creeper się tutaj, nie wiem, creeper się tajmuje 2 sekundy niecałe. Ale strzałkowałem!
Creepera to musisz na pół sekundy. Dobra, mamy cave'a.
Creepera dalej nie było. No i nie będzie. Albo może będzie. Nie wybuchaj, Peposiaj. Nie wybuchaj, no nie wybuchaj! A, i to może ja Mandziowi po prostu zbiorę imprezę i mu ją dam, co? Nie potrafię myśleć trzeźwo, jak mam 4,5 serduszka i przegrywam właśnie rano przez fucking szkieleta śmiecia dętego. Naplułbym mu na twarz hatfu. No już nie ma sensu już szukać czegoś innego.
No nie wiesz, z kim zadarłeś. Nie te drzwi otworzyłeś.
Nie strzelajcie do mnie rury! No i jasne, że strzelili. GG.
No nie gadaj, robię dobrą pułapkę, proszę.
Śmiecie dęte! Przegrałem! Przegrałem! Mandzio był lepszy, widzowie. I to jest nawet no joke. W sensie serio, mój performance w tym best of seven jest gorzej niż tragiczny. Nie zasługuje według mnie na to, żeby wygrać. Pół serduszka.
No nie, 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 to jest nie fair, to jest nie fair! To jest nie fair, mam dla ciebie taką dobrą pułapkę i nie zdążę. To jest nie fair. To jest takie nie fair. Nie zabijesz mnie tym. To jest takie nie fair, to jest takie nie fair, to jest takie nie fair.
To jest nie fair. To powodzenia na tym biomie. O, dzięki.
To jest takie nie fair.
<laughs> Ile ty żelaza nakopałeś?
A, daj spokój.
Nie mogę. Meanwhile ja biegam po biomie śnieżnym. Mandzio, zobacz moje HP.
Słucham?
<laughs> Zobacz HP.
Zajebiście.
Nie mogę sprintować jeszcze, czaisz? I pająk mnie...
No dobrze ci tak.
A.
Ha! No cóż. No cóż.
<laughs> Ja nawet nie wiem, skąd dostałem. Ja nawet nie wiem, skąd dostałem.
A chciałem ci zrobić water trapa.
Nie. Tak, ja wiem, widziałem. To był dobry pomysł.
No.
Nie, mogę być szczery?
Tak?
No, zagrałem chujowo. Strasznie.
<laughs>
Zasłużyłem na to, żeby przegrać, tak powiem. Także GG.
To co?
GG.
GG.
Ja tu ja ci. <laughs>
<laughs>
Sadgę, no, sadgę, widzowie.